Cześć, witajcie na kanale Falovelove. W dzisiejszym odcinku odbędzie się mój pierwszy test na żywo, a pod ostrzał wzięłam żel Boucleme Super Hold Styler. Zapraszam. Na pierwszy taki stylizator do testów postanowiłam wziąć właśnie ten żel, dlatego że naprawdę kompletnie nie wiem, jak on wygląda. Jak widzicie, nawet ma tutaj takie sreberko zabezpieczające, więc nie wiem, jaką ma konsystencję, co tam w środku się znajduje i myślę, że to jest taki, taki fajny po prostu właśnie kosmetyk, żeby pierwszy raz zobaczyć moje wrażenia po nim. Film ten pewnie umieszczę na kanale jakieś dwa trzy tygodnie od tego testu, bo w kolejce już mam kilka filmów i pewnie w tym czasie zdążę już naskrobać recenzję tego żelu, więc na dole będzie także link do blogu właśnie z pełną analizą składu i z wrażeniami po dłuższym e, użytkowaniu go. E, Dodatkowo na pewno jeszcze znajdzie się ten żel, więc będziecie mogli sobie je porównać. Ten żel się nazywa Curl Defining Gel i jest, myślę, że słabszy od tego, w sensie no sama nazwa o tym mówi, ale właśnie zobaczymy, jak to wejdzie w testach. Ten żel już mam przetestowany, trzy cztery razy używałam, a tego właśnie jestem teraz ciekawa. Przed nagraniem tego filmu postanowiłam sprawdzić skład tego cudeńka. Tutaj możecie zobaczyć. Jak widzicie, na samym początku jest on bogaty w humektanty. Część z nich bierze także udział w utrwaleniu skrętu, czyli na przykład wyciąg z nasion chia, z siemienia lnianego. Mamy także tutaj gumę ksantanową, która myślę, że w głównej mierze tutaj jednak odpowiada za utrwalenie właśnie fryzury. Dalej także blisko gdzieś tam początku składu mamy olej kakai. Spotkałam się z dwoma nazwami tego oleju tutaj w polskich sklepach. Ogólnie on robił szał w U S A, bo był dodawany do wszystkich kosmetyków antystarzeniowych. Ma dużą ilość witaminy A w sobie. No właśnie gdzieś tam spłyca zmarszczki, ale to myślę, że wiele olejów takich właśnie stosowanych to robi gdzieś tam na twarz. Dodatkowo wcierany gdzieś tam przed myciem dwadzieścia trzydzieści minut przed w, tutaj w skalp sobie gdzieś tam, jak ktoś chce sobie go wetrze, to działa także przeciwłupieżowo, więc może jeżeli macie problemy, to warto się nim zainteresować. Jeżeli chodzi teraz o wpływ na długość włosów, to ma on dużo kwasów oleinowych, gdzieś tam około sześćdziesięciu paru procent, więc ma tym samym dużo omega sześć, więc jeżeli lubicie takie kwasy w olejach, to być może jest to właśnie olej dla Was. Potem ma około dwanaście procent kwasu oleinowego, czyli omega dziewięć, więc najbliżej temu olejowi jest chyba do na przykład oleju słonecznikowego albo z pestek winogron, czyli takich olejów, które są uniwersalne i raczej pasują większości typów włosów, więc myślę, że Nie ma się go co tutaj bać w tym żelu. Skąd wiemy, że ten olej jest podobny do oleju słonecznikowego czy też innego? Zapraszam tutaj na filmik o olejowaniu, podlinkuję. I tam pokazuję fajne tabelki od Kasi na fali, które są naprawdę bardzo przydatne, jeżeli o to chodzi. Można sobie porównywać właśnie dany olej, którego nie znamy, do oleju, który jest już nam znany i zobaczyć, czy też nam będzie służył, ale to taka dygresja. Teraz jedziemy dalej tutaj w składzie. Jak widzicie, mamy olejki eteryczne, bardzo dużo. Nie zaznaczałam ich typowo kolorem takim olejowym, tym żółto-pomarańczowym, bo one mają różne właściwości, czasami nawet takie ściągające włosy. Imitują tak naprawdę działanie właśnie protein, bo lekko je tak wysuszają, przez co um, utrwalają też w jakiś tam sposób skręt. Wrażliwsze włosy mogą być w sumie nawet po tym troszkę przesuszone, po takim ciągłym używaniu takiego żelu. No aczkolwiek mamy tu też te humektanty i emolienty, więc no gdzieś tam no myślę, że to po prostu kwestia indywidualna i tego, jakie włosy są na co wrażliwe. Zobaczymy, jak moje na to zareagują, ja jeszcze nie wiem. To tak tyle, co mogę powiedzieć ze składu. Tutaj jeszcze dodam do tych olejków eterycznych, że one pewnie też mają tutaj swój wkład w jakimś takim zapachu tego żelu. A teraz właśnie przechodząc do zapachu, tak, już do mm, właśnie testu tego żelu, to zapach czuć już właśnie przez to sreberko i czuć właśnie, że jest to taki zapach cytrusowy i taki eteryczny, czyli że te olejki rzeczywiście biorą w tym wszystkim udział. I zaraz otwieram ten żel. Tutaj ściągnę sreberko, żeby zobaczyć konsystencję. No tak, zapach taki sam teraz, jak po prostu przed otwarciem, tylko że bardziej intensywny. Jest przyjemny, ja lubię takie olejkowe, naturalne zapachy. Gdzieś tam przebija się właśnie głównie tutaj yy, chyba jednak ten cytrus. I teraz spójrzmy właśnie na konsystencję. Według mnie konsystencja jest taka leisto-gumowa. Czuć taką właśnie tę gumę, ona tak utrwala. Może też widać taką glutkowatość tych wszystkich glutków tego chia i tego z nasion siemienia lnianego. Dobra, ja i tak jestem teraz właśnie przed myciem, więc sobie to po prostu wetrę tak o włosy, zaraz to zmyję. I zobaczymy, no przechodzę chyba teraz już do stylizacji, bo już wiemy wszystko, i skład, i zapach, i konsystencja. Zobaczymy, jak się będzie nakładało i zaraz Wam powiem, jakie mycie będzie razem z tym żelem. Więc tak, wczoraj wieczorem wtarłam sobie w głowę wcierkę Sattva. One są bardzo fajne, jak macie wrażliwy skalp, nie są na alkoholu. No ja po ostatnim cięciu po prostu cisnę na zapuszczanie włosów, więc y, tutaj jeszcze właśnie stara wersja, nowsze są z pompką. Później umyłam włosy myjadłem od Hairy Tale Cosmetics, takim kołoszem. Dla mnie to jest bardziej coś pomiędzy kołoszem a łagodnym szamponem mimo wszystko. Stosuję od czasu do czasu jako troszkę takie mocniejsze myjadło, żeby trochę gdzieś tam bardziej oczyścić ten skalp. Po myciu nakładam mojego ulubieńca, czyli barwę jajeczną.
Jest ona taką pechową odżywką, aczkolwiek ja ją stosuję jako taką proteinówkę, bardzo fajnie wygładza. Ja jakoś tak nie czuję w niej za bardzo tych humektantów, dla mnie jest taka emolientowo-proteinowa. Tym bardziej, że tutaj są proteiny jajeczne, które są właśnie bardziej takie otulające. Po spłukaniu nałożę Cantu Aktywator wersja awokado i potem właśnie przejdę do nałożenia tego żelu, który dzisiaj testujemy. Robię właśnie takie proste mycie z takimi pewniakami, bo mam nadzieję, że wiecie, że jak się testuje coś nowego, to raczej nie powinno się testować kilku rzeczy nowych naraz, bo wtedy nie wiadomo, co spowodowało fajny efekt albo co też zaszkodziło. No nic, idę myć włosy. Życzcie mi powodzenia. Dobra, słuchajcie, jestem już w pokoju, gdzie mam suszarkę. Przeniosłam tamte wygnieciuchy ze stylizacji pod turbanem właśnie tutaj. Zaraz zobaczymy, jak, jak te włosy się miewają. Zniżę troszkę kamerę. No i powiem Wam, że czuć żel na włosach, ale mm, nie czuć tak jak na przykład yy, jak ma się żele z polimerami, tylko to jest takie śliskie i leciutko lepkie, ale tak bardzo lekko, na pewno nie tak jak żele z polimerami. Widać, że ten włos jest tak jakby osnuty tym żelem i jest to póki co tak czuć przynajmniej, że dosyć właśnie takie miękkie utrwalenie. No tak jak mówię, co do tych mocnych, mega mocnych żelów, jest to na pewno takie lżejsze uczucie. No ale zaraz zobaczymy, podsuszę włosy i będą sucharki i właśnie zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, wracam do Was już z sucharkami. Włosy są suche. Sucharki są półsztywne, półmiękkie, czyli takie gdzieś tam po środku. Są takie elastyczne. Widzicie, tak łatwo je rozciągnąć, sprężynują. Są przyjemne i zapowiadają się też na łatwe do odgniatania, co zaraz sprawdzimy. Tutaj jeszcze chciałabym wspomnieć o tym, jak się nakładało ten żel. Jest on taki wodnisty, jak już wspomniałam. Nie ścieka z palców, więc to jest na plus. Po roztarciu w dłoniach bardzo fajnie się aplikował, równomiernie był taki rozłożony na włosach. Przy wygniataniu też nie robił jakichś problemów. Podczas wgniatania we włosy odczułam, że jest podobny do żelu Archangel od DevaCurl. Tak samo jak on tak jakby wchłaniał się we włosy i troszkę je osuszał. Jest to za sprawą, myślę, tych olejków eterycznych. W DevaCurl mamy bardziej, tam też jest chyba jakiś olejek eteryczny, ale tam bardziej mamy ekstrakty roślinne, ale również takie w nutach pomarańczowych i takich lekko osuszających włosy. No tutaj w żelu Boucleme mamy bardziej olejki eteryczne niż właśnie ekstrakty, tak jak ma to miejsce w Archangelu. Jednak działają one tutaj też podobnie, tak właśnie lekko osuszająco, podbijająco skręt i przez to właśnie tak lekko no, nasiadują te proteiny. A wracając jeszcze do tych sucharków, to w odczuciu są one podobne właśnie do tych, które miałam po tym żółtym żelu od Boucleme, tym słabszym. Widzicie, no włosy są w sumie spoko skręcone, ale jednak jest taki troszkę oklap. Wiadomo, po sucharkach też nie zawsze można ocenić, jaki będzie finalny efekt. Zaraz zobaczymy, czy miałam rację. Ale Boucleme był taki sam, że niby ładniej mi definiował, aczkolwiek był za słaby, żeby ta definicja się jakoś na długo utrzymała, to jednak był taki, takie lekkie obciążenie. Nie wiem do końca, czyja to sprawka, bo jeżeli chodzi o ksantanową gumę, która jest w obu tych stylizatorach, to także lubię żel od Umberto Giannini, taki jasny róż, tu na dole też mogę go podlinkować, i też ma ksantanową gumę i on mi się akurat sprawdzał, jednak właśnie ksantanowa guma pozostawia, w sensie ja tak ją sobie wyobrażam, jeżeli chodzi o czucie, że ona jest taka lekko jakby szorstka, właśnie gumowa, ale też humektantowa. I tutaj właśnie mam takie podobne wrażenie. To tak, żeby Wam właśnie przyrównać do czegoś, co być może już znacie. Ok, ja się teraz zabieram za odgniatanie sucharków, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, tutaj już macie efekty po odgnieceniu. Jestem mega zadowolona, serio, bo tak jak ten żółty Boucleme tak średnio mi służył, raczej jestem na nie, tak ten różowy jest naprawdę spoczko. Jestem w szoku, bo myślałam, że będzie podobny, tylko po prostu lekko mocniejszy, a tutaj naprawdę fajny efekt. Widać takie nawet spiralki mi się gdzieniegdzie z fal zrobiły, więc naprawdę spoczko. Jestem jak najbardziej na tak. Oczywiście zobaczymy, ile się to utrzyma, bo jednak to jest też dosyć mocno humektantowe. No nic, ale no to już też kwestia właśnie zobaczenia tego wszystkiego, potestowania, jak będzie to wszystko się miało po dniu. Jest taki leciuśki puszek, ale bardzo malutki. Taki idealny, że jest taka fajna objętość. No i zdziwiłam się, bo tak jak wspomniałam, myślałam, że będę miała przyklep. A tutaj całkiem fajnie jest taka równowaga między definicją a przyklapem i wyszło to tak fajnie stonowanie, bardzo fajne, lekkie fale, osiągnięte takim no, całkiem w miarę naturalnym kosmetykiem. No, tak na pierwszy raz polecam. Spoczko. Włosy są takie lekkie, sprężyste. Czuję, że skręt jest utrwalony tak średnio mocno. Wiadomo, że te żele z P V P jednak mocniej utrwalają, ale kogoś, kogo właśnie takie żele przesuszają, a jednak lubią troszkę mocniejszą definicję, to zdecydowanie myślę, że bym poleciła ten żel. Naprawdę jestem zadowolona. Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy takie testy na żywo Wam się podobają. Zrobiłam to raczej tak spontanicznie, bo właśnie przeglądałam swoją walizkę z różnymi właśnie stylizatorami. Zobaczyłam, że ten nawet nie jest otwarty. I tak spontanicznie właśnie zrobiłam sobie taki test na żywo. Jednak właśnie dajcie znać, bo mi się wydaje, że jednak bardziej wartościowsze są takie recenzje na blogu, gdzie już jakiś tam czas, kilka razy użytkowałam dany stylizator czy tam odżywkę, ale nie wiem, może takie coś dostarcza Wam po prostu rozrywki, jakiegoś wstępnego rozeznania, więc napiszcie w komentarzach. Dziękuję, jeżeli Wam się podobało, było pomocne, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, obserwa. Z mojej strony to wszystko i pa pa!